O mój Boże. <laughs> Witam wszystkich, ostatnie dwa odcinki z oglądania moich starych animacji bardzo się dobrze przyjęły, bardzo wam się podobały, dużo było łapek w górę, dużo wyświetleń, dużo komentarzy, że chcecie więcej i ja mam dla was więcej. Dzisiaj lecimy z filmem oglądam swoje stare animacje 3, dużo nowych animacji, już tych nowszych delikatnie, więc spoko, będą trochę lepsze jakościowo i cóż, ja przekleństwa ewentualnie wypikam. Już są animacje, które są u mnie na YouTubie, więc będziemy mogli sobie je chyba oglądać z dźwiękiem w końcu. Czy miał w ogóle wlecieć odcinek z Daynupa, czyli z oglądam moje stare animacje w 60 FPS-ach, ponieważ mam apkę, która automatycznie stawia in-betweeny i generuje nam dużo więcej FPS-ów i dużo płynniejsze animacje z tego, co mieliśmy kiedyś. Wszystkie animacje, które oglądaliśmy z 2008-2009 roku wykonane przeze mnie w 13 FPS-ach, będziemy mogli obejrzeć teraz w 60 płynnych FPS-ach. Tylko pobieram teraz sterownik Suda do mojego RTX-a, więc jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to ten odcinek pojawi się niedługo. Dzisiaj lecimy z oglądaniem moich starych animacji 3. Zaczynajmy! Oczywiście ciebie, jeżeli jesteś nową osobą, która nie subskrybuje tego kanału, zachęcam do zostawienia suba z dzwoneczkiem. Później, jeżeli film ci się spodoba i chcesz takiego kontentu więcej, zostaw łapkę w górę i skomentuj tak, chcę więcej. Tyle, ja lecę, zaczynajmy. Słuchajcie, jestem dobrze wam znanym w folderze, jeżeli nie widzieliście poprzednich serii, to obejrzyjcie sobie odcinek pierwszy i drugi, oglądam sobie stare animacje, bo naprawdę dużo mogliście przegapić, a jak widzicie, dużo tych projektów jest. Lecimy sezon z wikingami. Ja się obawiam, bo ten projekt był tak głupi, naprawdę tak debilny.
Za górami, za lasami, gdzie zło otaczającego nas świata nie docierało, żyła ludność, która była nad wyraz spokojna, okiełznana,
Po prostu to zróbmy. Ta jakość. Ja przepraszam bardzo, Gosiu, jeżeli to oglądasz, czy Elfi nam tu podkładała lektora do sezonu z wikingami? I czemu tu jest napisane apypka? O co tutaj chodzi? <laughs> Co to jest apypka? No dobra, apypka. O co chodzi z tym kurczakiem? Lecimy dalej, historia.
wychowana i w szczególności zważająca na słowo.
Boję się tego projektu.
Wódz Kiepogrom twardą ręką trzymał to, co trzymać winien.
Je pogrom.
Kiepolejson, jego syn, ponad siłę stawiał sobie mądrość, którą też nie grzeszył. Mag Melchior, który utrzymywał kontakty z bogami, znany był z pijaństwa i
Oho! Nie, co jest? Co to był za tekst? <laughs> Co to za chore gówno? Wypikuję to, żeby nie było, nie. Tego nie puszczę.
W samym końcu naszej wesołej i sążnej brygady stał nie kto inny jak wuj Jebłogów, którego imię związane jest z jego porodem, ponieważ Jeb Łogów, Jebłogów!
Nie, o mój Boże, jacy my byliśmy głupi. Co to jest? Ja to wszystko wypikuję, nie usłyszycie, tego nie ma opcji. Co jest?
Odeńcu! Aaaa! Moja dupa!
Maniek, Mr. Chaos.
Nie, tego na pewno nie usłyszycie. Zapomniałem o tym. Wuj jebło... <laughs> W ogóle, dobra. <clears throat> Wybielenie. Tłumaczę wam genezę powstania wuja Jebłogłowa. Dostaliśmy od mojego nauczyciela, tak. <laughs> To był najlepszy projekt na świecie. To jest tak durne. Tam jest tyle wulgarności, wulgaryzmów w tym kurcze projekcie, ale dostaliśmy zadanie zaprojektowanie postaci, która ma zespół Tourette'a. Tak. Od nauczyciela. Tak. I był nią wuj Jebłogłów, więc od tego pana nie usłyszycie żadnej kwestii, na pewno. Mój Boże.
Dobrze, tato.
<laughs> Dobrze, tato. I ten napis! Najlepszy projekt na świecie. Czas na fail.
Mac
O nie, tego wam nie puszczę. Wiem, że chcecie... O, ale tu jeszcze zostało. Wiem, że to chcecie najbardziej, ale nie ma opcji, żebym wam pokazał jakieś backstage'owe faile. Nie w tym odcinku. I tak, Elfi była lektorem. Ja byłem synkiem, ojcem był Borgal, wtedy jeszcze miał inny nick Fifi Chaos, możecie nie kojarzyć. Mój Boże, jaki to był dobry projekt. W moim serduszku na zawsze zostanie. Zobaczcie jeszcze intro. Ach. Już odchodząc od tego, że rysunkowo odstaje mocno i jakościowo, to ono jest skomponowane dobrze, <laughs> podoba mi się to intro, naprawdę. Zrobiłbym remake tego intra. Może zrobimy kiedyś remake sezonu z Wikingami, słuchajcie. Trochę osób bym miał do voice actingu i kojarzę osobę, która napisała do mnie maila ostatnio z voice actingiem. Boże, słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym obejrzał sezon z Wikingami, pierwszy odcinek ma chyba 12 minut, ja go mam. To więcej, na dysku przenośnym mam drugi odcinek, który jest skończony chyba do 7 minuty, gdzie oni jebłogłowa wiozą na wozie do druida, do siostry Melchiora. W sensie tam naprawdę jest cała fabuła, historia, tam wykonanie i bluzgi tylko przeszkadzają, ale jak bardzo będziecie chcieli, skomentujcie i dajcie łapkę w górę komentarzowi, który chce, żebym to obejrzał, to może zrobimy to razem na YouTubie, chociaż <laughs> bardzo bym nie chciał, bo tam jest taka cringe'uwa. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, obejrzałem właśnie tą pierwszą animację, jest troszkę za cicho, ale nie chcę jej dogrywać drugi, czy trzeci, czy któryś tam raz, bo byłaby ta reakcja nieprawdziwa, nie o to tu chodzi. Lećmy z part 2. Tutaj jest naprawdę sporo ciekawych i interesujących animacji. Chociażby Szymek The Parody. Ja nie wiem, czy ja to oglądałem już. Nie jestem przekonany, czy Szymka oglądaliśmy. Nie wydaje mi się. Oj, nie wydaje mi się. Dobra, lećmy na początek z Rock Bjorn. To była seria animacji, które wykonywałem dla youtuberów. W sensie fanowsko oczywiście. Były to wykonywane animacje fanowsko dla youtuberów, ale one cieszą się sporym zainteresowaniem. Kurczę, epizod drugi Izak i Rojo ma chyba u mnie z 400 tysięcy wyświetleń na YouTube, więc zacznijmy sobie Overwatch 1. Tu jestem ciekaw, to są animacje już tak z 2015 roku może? Coś takiego. O, one są lekko zlagowane. Jakie głośne dźwięki!
Co jest?
Czasami po prostu jestem w totalnym rozpierduchu.
Roki przeklina, co jest?
A few moments later.
Oj, te lagi wynikają nie z braku umiejętności, tylko z tego, że robiłem to na sprzęcie za 1000 zł. To był taki laptop strasznie, strasznie kiczowaty, którego potrzebowałem po prostu do pracy, nie? I tak się męczyłem, pamiętam na nim, o mój Boże. To jest też ciekawy fun fact, bo to było chyba z odcinka wycięte, gdzie to nawet nie Rok, tylko chyba Graba albo Nexus zrobili zupełnie inną postacią, nie? Zagranie gry. Ale tak pasowało, zobaczcie zresztą, tak pasowało
No, starość nie radość, to wiedziałem.
to stawianie tej wieżyczki.
You mad, bro?
Kozak! Co jest? Ale zajebiste to było! Słuchajcie, to był content, który był na tym kanale od samego początku i
Torbjorn jest trochę, kurde, głupi.
był on wybitnie dobry, nie? Zobaczcie cały proces powstawania. Kurde, wszystko robione ręcznie, stare outro. Ajajaj. Ej, ale to jak co? Ten moment, poczekajcie, to znajdę. Ten moment przeobrażenia tej wieży, ja chcę zobaczyć w slow motion. No, strasznie skokowe. Ja teraz pobieram aplikację DaneApp, pobieram, tak jak powiedziałem, sterowniki do karty, do mojego RTX-a. Ależ to jest dobrze zrobione, które mi wszystkie animacje przerobią na 60 FPS-ów. I jestem ciekaw, jak to wtedy będzie wyglądać. I jakie to było dobre! To składanie tej wieży było naprawdę potężnie dobre. Kurde, podobało mi się. Jezu! Podjarany jestem, jestem autentycznie podjarany, oglądając moje stare projekty. Przejdźmy dalej. Myślę, że Izak i CSGO Animated, kurczę, Izak i Rojo. Zobaczmy. Następny projekt.
Tak, oczywiście.
To czekaj, wybiorę sobie jeszcze pistolociki.
Ale jakość głosu. Ten tam poleciał już.
Wreszcie. O tak. Negev czy...
Jaka animacja.
Rojo, bo mieliśmy grać razem.
Okej, jestem gotowy.
Tutaj easy peasy.
<laughs> A to krótkie było dosyć, halo. To chyba moja pierwsza animacja w ogóle. No tak, bo nie ma żadnego panelu jeszcze. Jest takie outro, o mój Boże. Te ikonki. No nie wiedziałem, jak to się robi wtedy, ale mimo że krótkie, to bardzo dobre. Obejrzyjmy Bizona. Bizon będzie, oj, Bizon będzie potężnym tutaj. Też 56 sekund, ale to jest potężna animacja, nie? Patrzcie na to. <laughs> To wspominam bardzo dobrze. I to ma prawie pół bańki na moim kanale, nie?
Pójdę gdzieś tam, zobaczę, pozwiedzam trochę przy okazji.
O kurde, jeszcze raz. No właśnie dobrze powiedziałeś, Izak. O kurde. O Boże, aż się śliniłem. Ej, to jest dobre. Fajne przejście kamery.
Pójdę gdzieś tam, zobaczę, pozwiedzam trochę przy okazji.
Fajny zoom.
O kurde, z długiej
Nawet fejda dodałem? Ataker Kevin, naprawdę.
do dobrej zostaję sam.
Dobra, ja zrobię coś innego. Zmienię troszeczkę taktykę. Pamiętam, że dosyć fajnie mi się grało też panem Bizonem.
Kozak!
Cała drużyna, wszystkich pięciu. To nie będzie proste.
Przejścia kamer nie... <laughs> Nie szedłem na łatwiznę jeszcze raz.
Pięciu. To nie będzie proste.
<laughs> Co jest?
Pierwszy hedzik! Drugi hedzik! Trzeci hedzik!
Co jest? O nie!
To była mapa! Nie gram w to!
<laughs> Biedny ataker, o nie! Jeszcze raz, co tu się stało?
Pięciu. To nie będzie proste. Pierwszy hedzik! Drugi hedzik! Trzeci hedzik!
Spójrzcie na twarz tego atakującego ostatniego. W ogóle oni w trzech to jest kopia tego pierwszego elementu. Idealnie tak samo upadają. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. <laughs> Dwa logo z rogu. Ja pierniczę. <laughs> I zabił go bykiem, było pokazane. I też jest pokazane, patrzcie, jak przerabiałem. Fajne były te wstawki z takim małym making offem. Ja już wtedy kombinowałem coś. Jezu, to jeszcze w Macromedii Flash Professional 8 było robione, nie w Animate. To z dwoma negewami. O mój Boże, to jest cudowne. To jest dobry czas, to był dobry czas na animację. Teraz obejrzyjmy jeszcze jedną. Myślę, że to będzie już ostatnia w tym odcinku, tak mi się przynajmniej wydaje. Obejrzyjmy sobie animację Gimper ogląda Rok obraża youtuberów, bo to jest też kawał dobrej animacji, pamiętam. No, sporo tego jeszcze zostało, jeszcze mam jeden folder, więc mamy co oglądać, ale no lećmy z tą ostatnią, zobaczmy, gdzie to nas zaniesie, nie? To pamiętam też nieźle wyrąbało na moim kanale i miało spore zainteresowanie, więc zobaczmy, z czym to się je.
Co ten rok tutaj narobił takiego?
Taki plakat, prozure rysownik.
By było super.
Naprawdę dodam moją mordę na animację. Chyba nie miałem wypełniaczy, zobaczcie, jakiś smok stary. Jeszcze wtedy nie rysowałem zbyt dobrze. <laughs> To jest w ogóle zdjęcie mojego starego salonu, lol. Dobra, lećmy z tym. Na raz to otwórzmy.
Co ten rok tutaj narobił takiego?
Jaki wazon elegancki.
By było super, jakbyście zostawili teraz łapkę w górę.
<laughs>
No nawet cholerny kot wie, że się nie prosi o łapki na samym początku filmu.
Ej, ale jak ładnie zanimowany ten kot. Poczekajcie.
Łapkę w górę.
No nawet cholerny kot wie, że się nie prosi o łapki na samym początku filmu.
Co jest?
Siedzę w najmniej wygodnym miejscu na świecie, na poduszce, tutaj w rogu mojego pokoju. Nie wiem, czemu wymyśliłem, żeby tutaj nagrywać.
Szyderstwo szyderstwem, ale czy wy widzicie ten prawdziwy
No nie. <laughs> Rockstar w kur... Ej, jakie kozackie miasto, co jest?
smutek? Te prawdziwe emocje, które tak naprawdę na YouTubie nie są wcale częste?
Każdy zarabia już z YouTube'a.
<laughs> Ten mały śmiech na końcu mi się podobał bardzo.
Nie idź tą drogą. Klip bety, oglądalność spada.
Clipper.
Klip bety.
O czym ty piszesz w ogóle? Ty, kamień, spasłeś się ostatnio.
Dobra, to był żart po najniższej linii oporu, naprawdę.
O czym ty piszesz w ogóle? Ty, kamień, spasłeś się ostatnio.
Wiecie, co mi się podoba? To jaką uwagę <laughs> przykładałem też do tego pieska, że on na początku sobie spał, tu go obudzili walnięciem w stół, stał już tu i się śmiał, a potem już targał bekę zupełnie z rękami uniesionymi do góry, nie?
Nie idź Pasłeś się ostatnio.
Podoba mi się to, to jest naprawdę dobrze przemyślane. <laughs> Pozdrawiam cię, Mandziu. Swoją drogą, podejrzewam, że nikt z was nie wie, ale dzięki tej animacji i temu segmentowi poznałem się z Łukaszem. Bo <laughs> wysłałem to, pamiętam, każdemu z osób, które brały udział w tej animacji na maila. Łuki, widząc tą animację, zapytał się mnie, czy ja właściwie robię coś takiego full time. Potem się okazało, że robię, że mam tę firmę i przez to zaczęliśmy robić wspólnie mniej więcej. Przez tę głupią animację później powstały wszystkie segmenty mniej więcej, które widzieliście z mojej ręki. Także to jest też historia, nie?
Ten się zaraz w Hulka zmieni, o co mu chodzi?
It's a prank, bro.
Co się dzieje?
O nie! Z roka wychodzą wszystkie najgorsze demony.
Ja prawda.
O mój Boże.
Geniusz.
<laughs> Dobra, stop to, bo po najniższej linii oporu.
Mistrz. Dobra, to jest najlepsza seria na polskim YouTubie. Błagam, regularne odcinki.
Gwarantuję ci, że prawie każdy, który zobaczy to, będzie przeszczęśliwy.
O mój Boże. Czy to jest to, co myślę? Mój Boże, Rok, przepraszam cię. Jaki ja byłem głupi. Przepraszam. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. O Jezu, aż jestem cały czerwony, się uśmiałem. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Tego będzie dużo, dużo więcej, bo ja tych odcinków mam naprawdę dużo, dużo więcej. Tych, kurczę, mini animacji jest naprawdę jeszcze sporo. Słuchajcie, żegnam się z wami cały czerwony, bo po prostu ciśnienie od śmiechu poszło do oczu. I cóż, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to dajcie mi znać w komentarzu. I co, no z tymi wikingami, nie? No jest trochę tych odcinków do obejrzenia. Ja się trochę obawiam, może obejrzymy to w kilka osób, może pokażę to Darii, może obejrzę to z moimi moderatorami, zobaczymy, bo tam naprawdę oni tego nie widzieli, a myślę, że może ich to nieźle zaskoczyć, nie? Cała fabuła 12-minutowego durnego odcinka z durnego projektu, z durnej animacji, to jest coś, co podejrzewam, że będzie wam się podobało. I reakcja kilku ludzi, których kojarzycie na co dzień z Discorda, podejrzewam, że będzie też dobrym aspektem w tym wszystkim, więc tyle ode mnie, ja byłem Prozure, wy byliście wy, to była trzecia część z oglądania moich starych animacji i cóż, jeszcze trochę tego mam. Jeżeli chcecie więcej, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał, jeżeli chcecie więcej tego typu materiału. Ja się z wami żegnam, pamiętajcie, że odcinek na tym kanale w każdy wtorek, czwartek i sobotę o 16:30. Ja wszystkim moim wspaniałym patronom dziękuję za wsparcie i cóż, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!